On Duda Day, on Duda Day, on Duda Day, prezydentem naszym jest on Duda Day. Prezydentem naszym jest Duda, Duda, prezydentem naszym jest on Duda Day. On Duda Day, on Duda Day, prezydentem naszym jest on Duda Day.
Przede wszystkim dziękuję Państwu za tak serdeczne, gorące powitanie. Dziękuję, że aż tyle Państwa zechciało przybyć na to spotkanie ze mną już prawie że wieczorne tutaj w Kędzierzynie-Koźlu. Widzę, że nie wszyscy nawet zmieścili się na sali. Tych, którzy się nie zmieścili, też bardzo serdecznie pozdrawiam i bardzo dziękuję. Przepraszam, że musicie Państwo stać, ale, ale naprawdę jestem ogromnie uszczęśliwiony i wzruszony tym, że, że tak wielu z Państwa chciało się ze mną spotkać. Ja rzeczywiście ofiarowałem sobie, że tak powiem, że w ciągu tych pięciu miesięcy kampanii wyborczej postaram się odwiedzić wszystkie zakątki Polski. To nie jest tylko kwestia tego, żeby spotkać się z wyborcami, żeby sprawić wyborcom przyjemność i żeby z nimi porozmawiać, ale to także jest kwestia tego, że to dla mnie jako kandydata na urząd prezydenta, a wierzę w to głęboko, że przyszłego prezydenta Rzeczypospolitej, bardzo pouczająca lekcja. Myślę, że mandat jest właśnie rzeczą najważniejszą. Mówię o tym właściwie na każdym moim spotkaniu, dlatego że wydaje mi się, że w czasach, kiedy w Polsce mówi nam się, że prezydent to tylko strażnik żyrandola, czyli ktoś taki, kto nic nie może, to właśnie o tym mandacie trzeba głośno i wyraźnie mówić, żeby pokazać, że to żyrandolowe stwierdzenie to kłamstwo i że oczywiście ktoś może być strażnikiem żyrandola, jeżeli nie chce działać, ale konstytucja daje prezydentowi Rzeczypospolitej szerokie możliwości i daje prezydentowi Rzeczypospolitej siłę wynikającą właśnie z autorytetu, jaki jest prezydentowi ofiarowywany przez naród. Bo mandat prezydenta Rzeczypospolitej pochodzi od narodu, dlatego że prezydent jest wybrany w wyborach powszechnych.
Skoro jesteśmy w Kędzierzynie-Koźlu, czy jest pan tutaj po raz pierwszy, z czym do tej pory kojarzył się panu Kędzierzyn-Koźle i dlaczego akurat Kędzierzynianie mieliby wybrać Andrzeja Dudę?
Ja sądzę, że powiedziałem już na ten temat wystarczająco dużo na spotkaniu. Dzisiaj Polska potrzebuje odbudowy gospodarki po to, żeby ludzie nie musieli wyjeżdżać do pracy za granicę. To jest niezwykle ważne, po to, żebyśmy nasz potencjał zachowywali w kraju. Także ten potencjał ludzki, bo kiedy nasi rodacy wyjeżdżają, oczywiście mają do tego prawo, ale tak naprawdę budują wtedy potencjał innych społeczeństw. I oczywiście nie mam o nich dla, Do nich o to żadnych pretensji. Natomiast chciałbym, żeby w Polsce zostały stworzone dla nich warunki do pracy, do życia i to jest wielkie zadanie dla polityków, także dla prezydenta Rzeczypospolitej.
A stricte dla Kędzierzyna-Koźla?
Dziękuję bardzo.
Co dla mieszkańców Kędzierzyna-Koźla, miasta chemii, cokolwiek?
Przede wszystkim dbanie o polski przemysł, po to, żeby te perły w koronie, takie jak polski przemysł chemiczny, były zachowane, żeby nie wyprzedawano tego przemysłu, bo ciągle słyszymy w związku z zakładami azotowymi w Polsce, że są prowadzone różne działania, przenosi się siedziby zarządów firm i, i to jest coś, co nie służy w moim przekonaniu rozwojowi Polski, w tym znaczeniu rozwoju zrównoważonego, który jest zresztą wpisany do naszej konstytucji. Nie wszystkie centrale muszą być w Warszawie, a perły w koronie powinny w tej koronie pozostać i powinniśmy dzisiaj budować nowe. Myślę tutaj o tych największych polskich przedsiębiorstwach, które jeszcze nam zostały. Myślę też o polskim bogactwie, jakim są polskie lasy. Niewiele nam już tego zostało. I z, z całą pewnością zakładów azotowych także należy pilnować, żeby się nagle nie okazało, że zostaną kupione, a potem, tak jak to już bywało z wieloma przedsiębiorstwami w Polsce, po prostu znikną.
Proszę następne pytanie.
E, Kolejny ciężki dzień za panem. Jak pan ocenia swoją kampanię do tej pory?
Nie no, jestem bardzo zadowolony z kampanii. Przede wszystkim jestem jako kandydat bardzo zadowolony z pracy moich współpracowników, sztabu, na czele którego stoi pani prezes Szydło. Jest świetna atmosfera, jest mnóstwo bardzo dobrych pomysłów, jest bardzo dobrze przygotowana strategia, dobrze przygotowany plan kampanii. Ja ten plan realizuję, a takie spotkania jak to dzisiejsze tutaj w Kędzierzynie-Koźlu, gdzie przychodzi tyle osób, żeby się ze mną spotkać, żeby wysłuchać tego, co mam do powiedzenia na temat mojej wizji prezydentury, no dodają sił.
A kontrkandydaci, jak pan ich ocenia? Ich kampanię?
Ja nie oceniam kontrkandydatów. Ja się ubiegam o urząd prezydenta Rzeczypospolitej i robię wszystko, żeby te wybory wygrać i jestem przekonany, że je wygram.
I jeszcze jedno pytanie, rozumiem?
Województwo opolskie to mniejszość niemiecka. Zdarzało się już, że przedstawiciele, liderzy Prawa i Sprawiedliwości czasami zdarzyło się niefortunnie wypowiadali się na temat właśnie tego regionu województwa, naszego kraju w kontekście województwa. Czy spotkał się pan podczas tych wizyt w naszych powiatach właśnie z jakimiś zarzutami na ten temat?
Nie, nie spotkałem się z żadnymi zarzutami, przy czym chcę jasno powiedzieć. Ubiegam się o urząd prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i rozumiem, co to oznacza być prezydentem Rzeczypospolitej. To musi być taka polityka, która akceptuje tych, którzy w naszym kraju mieszkają. Mówi się, że prezydent ma być prezydentem wszystkich Polaków, ale to w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Także tych, którzy po prostu mieszkają w naszym kraju i chcą w nim mieszkać. Tak jak przedstawiciele mniejszości niemieckiej. Jest to kwestia budowania zasad dobrego współżycia i dobrego współistnienia i to są też obywatele naszego kraju, których należy szanować i Polska powinna uwzględniać również i ich potrzeby jako swoich obywateli. Jako kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej mam również nadzieję, że tak jak jest Będą i są budowane dobre relacje pomiędzy osobami narodowości niemieckiej mieszkającymi w Polsce i mającymi polskie obywatelstwo. Tak samo y, strona niemiecka uwzględni oczekiwania Polski, jeżeli chodzi o tych, którzy w Niemczech mieszkają, bardzo często y, już drugie pokolenie albo i więcej. I także kwestia polskiej mniejszości w Niemczech zostanie przez rząd niemiecki, przez Bundestag w końcu uznana, bo nie widzę powodu do tego, żeby istniała taka dysproporcja w relacjach pomiędzy naszymi krajami na tym tle. Tutaj trzeba po prostu prowadzić skuteczną, spokojną, skuteczną politykę i myślę, że rolą prezydenta Rzeczypospolitej jest także właśnie takie działania na rzecz Polonii, Polaków w Niemczech prowadzić, oczywiście respektując prawa obywatelskie tych osób narodowości niemieckiej, które mieszkają w Polsce. Chciałbym, żeby razem z nami współtworzyli tutaj na miejscu dobrobyt społeczeństwa. Chciałbym, żeby także razem z nami uczestniczyli w tym wielkim dziele, które jestem przekonany, mam nadzieję, że będzie realizowane dzieje odbudowy polskiej gospodarki. W końcu to też są ludzie, którzy zajmują się biznesem, przedsiębiorcy. Niemcy słyną z tego, że są bardzo poukładani, że są niezwykle systematyczni, że są niezwykle dokładni w swoich działaniach, zdyscyplinowani. Na to też liczymy. Oni mogą też się stać wzorcem i liczę na to, że będą budowali razem z nami tutaj, rozwijali Polskę.
To jeszcze krótko mówił pan, że był pan w Londynie w ramach kampanii wyborczej.
Byłem.
Czy będzie pan w Berlinie?
Nie wiem jeszcze tego. Mam duży plan, jeżeli chodzi o wizyty krajowe. Zobowiązałem się, że odwiedzę wszystkie zakątki kraju. Być może, że sztab zorganizuje jakieś takie spotkanie, kwestia jest otwarta. Do Berlina nie jest daleko.
Panie, panie kandydacie, jeszcze tak, News, Newsweek opublikował dane, z których wynika, że był pan też działaczem Unii Wolności. To był pan czy nie?
Byłem członkiem Unii Wolności, szeregowym w kole w Krakowie w Podgórzu. To, była, to było moje pierwsze zetknięcie z polityką. Dla mnie polityk to jednak ktoś, kto działa w sferze publicznej. Ja takich działań absolutnie, absolutnie nie prowadziłem.
Tego oficjalnej tej biografii nie było, tej, tej informacji.
Nigdy tego nie, nigdy tego nie ukrywałem, kiedy aspirowałem do Prawa i Sprawiedliwości i składałem deklarację członkowską. Była tam rubryka, w której trzeba było wpisać, czy wcześniej przynależałeś do innych organizacji i partii politycznych. Ja tam wpisałem, że byłem członkiem Unii Wolności. Nie ukrywałem tego. Nikt mnie o to też nie pytał. Ja nie uważam tego za jakiś ważny epizod mojego życia. Przyznam, że się rozczarowałem i okazało się, że nie jest to ta organizacja, w której, z którą, z którą jest mi po drodze. Dlatego zrezygnowałem z tej działalności. Natomiast poznałem tam wielu interesujących i wartościowych ludzi i te znajomości utrzymują się także do dzisiaj. Mamy odmienne poglądy na to, w jaki sposób powinna być sprawowana władza w Polsce. Mamy odmienne poglądy na ten temat, jakie powinny być priorytety, ale to nie przeszkadza nam się znać i szanować.
Dziękuję bardzo, dziękujemy bardzo. Dziękujemy.
Brontozaurus by tyle bez kartki nie wytrzymał.
Idziecie po tablicę.
Ale zaraz po ostrzeżeniu, zaraz po ostrzeżeniu się
To nie jest telewizja.